Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Jędras, Wy oglądacie mój kanał poświęcony finansom tym osobistym oraz tym firmowym, a ja w dzisiejszym odcinku opowiem o tym, czym jest kwota wykupu w umowie leasingu oraz jak ją wykorzystać do tego, żeby zapłacić mniejszy podatek. Zapraszam do oglądania. Czym jest kwota wykupu w ramach umowy leasingu? Kwota wykupu jest to kwota zwykle ustalona procentowo, jako procentowa wartość przedmiotu leasingu, którą płacimy na końcu trwania umowy, po to, aby przedmiot umowy leasingu stał się pełnoprawną własnością naszej firmy. Kwota wykupu zwykle może stanowić od 0 bądź 1% wartości przedmiotu leasingu do około 35% tej wartości. Jeżeli ustalamy tą wartość wykupu w ramach umowy leasingu, powinniśmy zastanowić się nad tym, jaką kwotę chcemy zapłacić na końcu trwania umowy w zamian za przedmiot, który ma stać się naszą własnością. No i warto też zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście chcemy wykupować ten przedmiot w ramach umowy leasingu i czy rzeczywiście chcemy, żeby stał się on własnością naszej firmy, czy wolimy, żeby stał się własnością firmy leasingowej, a my na przykład zdecydujemy się na podpisanie nowej umowy leasingu i wyleasingujemy nowe auto bądź nowe urządzenie, nową maszynę. I tutaj warto pamiętać o tym, że taka kwota wykupu również, podobnie jak wkład własny oraz każda rata leasingowa, stanowi koszt uzyskania przychodu, a więc pomniejszy nam płacony podatek dochodowy. Będzie stanowiło to koszt naszej firmy. Dziękuję za uwagę. Jeżeli ten film Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę.
Jeżeli uważasz, że zawiera wartościowe treści, to udostępnij go Twoim znajomym. A jeśli chciałbyś, żebym pomógł Ci znaleźć ofertę leasingu dopasowaną do Twoich potrzeb, to koniecznie napisz na mojego maila piotr.jedras@ciuba.pl, a ja z przyjemnością pomogę Ci odnaleźć ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.